Rozmowy lokalne, ciekawi ludzie, ważne sprawy.
Kocham Trzebnicę za to, że się tutaj urodziłem.
Moją wioskę Cerekwice kocham za to, że są tutaj wspaniali ludzie, z którymi się tutaj wychowałem, tutaj się urodziłem, z nimi mieszkam.
Dzień dobry. Panie Edwardzie, dwa słowa na temat filmiku, w którym pan wystąpi. Może pan odpowiedzieć?
Roślinnej. Współpraca z mieszkańcami układa się bardzo dobrze. Mamy też tutaj Ochotniczą Straż Pożarną w Cerekwicy, z którymi współpraca układa mi się bardzo dobrze. Dzięki tej współpracy mamy nowy samochód w naszej Ochotniczej Straży Pożarnej.
Co, panie Edwardzie? Nie udało się.
Pytanie do pana radnego Śmiertki, proszę zapytać.
Tak, oczywiście. Dzień dobry. Dwa słowa można do pana?
Proszę?
Występował pan ostatnio w filmie, prawda? W którym był umieszczony na stronie gminnej. Opowiadał pan o tym, jak pan kocha Trzebnicę. Gdyby pan mógł powiedzieć, pan sam nagrywał ten film?
Kocham Trzebnicę za to, że się tutaj urodziłem. Wspólnie z mieszkańcami, dzięki bardzo dobrej współpracy w czynie społecznym, doprowadziliśmy ten teren do pięknego wyglądu, jakim jest teraz. Mamy... Mm.
Jak to, jak to wyglądało?
Nie.
A kto nagrywał?
Przy pomocy. Nie?
A kto nagrywał?
No, przy pomocy znajomego.
A to znajomy nagrywał, tak?
<clears throat> Tak.
I potem państwo wysłaliście ten film do działu promocji, tak?
Tak. Tak.
Czyli sami nagrywaliście?
Mhm.
To nie nagrywał przypadkiem dział promocji?
Nie, nie, nie.
Tak? A zdradzi pan nazwisko tego znajomego?
No nie, nie mogę. Mamy RODO.
Tak? Na pewno?
Tak.
A, a nie dziwi pana, że wygląda identycznie jak wszystkie inne filmy?
No, nie wiem, no jest jakiś taki ogólny temat i
Ale nie, ja, ja mówię o produkcji filmu, że ten film wygląda identycznie jak wszystkie pozostałe.
no nie wiem, no jest jakiś tam zaciągnięty temat i każdy sobie po prostu pod siebie zgrywa, nie?
I gdzie pan go wysłał? Jak, jak go pan przesłał, proszę powiedzieć mi?
No. Na maila, tak?
Na maila?
Mhm.
A duży był plik?
Nie wiem, nie znam, nie znam się na tym, nie?
Zmieścił się na maila? A, a to pan przesyłał, czy, czy ktoś inny?
No to zmieścił się, nie? Tak. Tak.
To pan przesłał i pan nie wie, czy się zmieścił, czy nie?
No poszedł, tak? Nie mam pojęcia, jaką miał tam tą.
Mówi pan prawdę?
Tak.
Przysięga pan?
Nie będę przysięgał w takiej sytuacji.
Dziękuję.
Doceń to, co bliskie.
Chcesz być na bieżąco? Zapisz się do newslettera portalu nowagazeta kropka p l.